W luksusowej prywatnej klinice w centrum Warszawy doktor Jan Kowalski krzyczał na pielęgniarza Adama Nowaka: jesteś bezużyteczny, czarny jak węgiel, potrafisz tylko wszystko psuć. Pacjent na łóżku, zakrywający twarz z bólu, nagle usiadł. Był to dyrektor największego szpitala w Polsce, człowiek, który miał władzę decydowania o losie Jana. Krzyk odbił się echem w klinice, sprawiając, że powietrze stało się gęste. Jan Kowalski, chirurg słynący ze złotych rąk, ale i aroganckiego charakteru, tracił panowanie nad sobą. Przed nim stał Adam Nowak, czarnoskóry pielęgniarz afrykańskiego pochodzenia, jedyny, który odważył się zostać na długim dyżurze mimo ciągłej dyskryminacji. Adam spuścił głowę, jego ręce drżały, trzymając tacę z narzędziami, ale w sercu narastał tępy ból. Dlaczego ja? Tylko z powodu koloru skóry? Tylko dlatego, że jestem inny? Pytał sam siebie, a jego wewnętrzny głos brzmiał jak szept rozpaczy. Pacjent leżący na łóżku, mężczyzna w średnim wieku z wyrazem cierpienia z powodu ostrego bólu brzucha, nagle otworzył oczy. Słyszał wszystko. Jan nie miał pojęcia, że właśnie obraża pracownika w obecności Piotra Wiśniewskiego, dyrektora zarządzającego największą siecią szpitali w Polsce, który przebrał się za zwykłego pacjenta, by sprawdzić jakość usług. Piotr leżał nieruchomo, serce biło mu mocno, ale postanowił poczekać i zobaczyć, jak daleko posunie się Jan. Jan kontynuował. Myślisz, że kolor skóry czyni cię wyjątkowym? Tu, w Polsce, potrzebujemy ludzi czystych i godnych zaufania. Słowa cięły serce Adama jak noże. Przyjechał do Polski pięć lat temu, skończył pielęgniarstwo i został z miłości do Polaka Marka, dawnego kolegi ze szpitala. Ta miłość była tajemnicą, bo Marek bał się społeczeństwa i rodziny. Adam zawsze powtarzał sobie, że musi być silny, musi znosić to wszystko, by chronić ten kruchy związek. Ale dzisiaj gorycz się przelała. Czy zasługuję na takie traktowanie? Tylko dlatego, że kocham mężczyznę, tylko dlatego, że mam czarną skórę? Wewnętrzny konflikt torturował go, sprawiając, że jego oczy były czerwone, choć nie uronił ani łzy. Piotr nie mógł już leżeć spokojnie. Usiadł, a jego głos był spokojny, lecz ostry jak brzytwa. Doktorze Janie, czy wie pan, z kim rozmawia? Jan odwrócił się gwałtownie, blednąc, gdy rozpoznał w pacjentce swojego wielkiego szefa. Zaczął jąkać przeprosiny, ale Piotr mu przerwał. Nie mnie pan powinien przepraszać. Proszę przeprosić jego. Jan zamilkł, a jego arogancja pękła. Adam stał tam z chaosem w sercu. Po raz pierwszy ktoś stanął w jego obronie.
Po dyżurze Adam wrócił do małego mieszkania na przedmieściach Krakowa, gdzie mieszkał sam, odkąd Marek odszedł. Marek, przystojny młody lekarz o blond włosach i ciepłym uśmiechu, był kiedyś dla Adama wszystkim. Poznali się w publicznym szpitalu, gdy Adam dopiero co przybył do Polski. Marek uczył go polskiego, zabierał na spacery nad Wisłę, aż pewnej deszczowej nocy wyznali sobie uczucia. Kocham cię, nieważne jaki jest świat, szeptał wtedy Marek. Ale konserwatywne polskie społeczeństwo i surowa katolicka rodzina sprawiły, że Marek się przestraszył. Wybrał milczenie, wybrał odejście, by chronić ich obu. Adam usiadł przy oknie, patrząc na migoczące światła miasta. Czy Marek wciąż o mnie myśli? Czy znalazł kogoś innego, kogoś normalniejszego? Ból dyskryminacji rasowej mieszał się z bólem porzucenia z powodu miłości homoseksualnej. Zastanawiał się, czy warto zostać w tym kraju, gdzie był podwójnym wyrzutkiem. Następnego ranka po szpitalu rozeszły się plotki. Jan został tymczasowo zawieszony. Piotr wezwał Adama do gabinetu i zaproponował mu przeniesienie do głównego szpitala na wyższe stanowisko. Zasługuje pan na szacunek, powiedział Piotr. Adam był wdzięczny, ale w sercu czuł pustkę. Zmiana pracy oznaczała jeszcze większe oddalenie od Marka, mimo że i tak się rozstali. Adam przyjął propozycję Piotra i przeniósł się do Warszawy jako pielęgniarz oddziałowy w dużym szpitalu. Zaczęło się nowe życie, ale stare demony wciąż go prześladowały. Wynajął małe mieszkanie w pobliżu Łazienek Królewskich, gdzie było dużo zieleni i spokojne stawy. Każdego wieczoru biegał, by zapomnieć o nienawistnych spojrzeniach na ulicach. Jestem czarny, jestem gejem, w tej Polsce zawsze będę obcy. Jego wnętrze było rozdarte między pragnieniem integracji a tęsknotą za byciem sobą. W nowym szpitalu Adam spotkał Marka, teraz głównego chirurga. Marek przeniósł się tam kilka miesięcy wcześniej, nic o tym nie wiedząc. W chwili spotkania na korytarzu obaj zamarli. Marek był przystojniejszy niż dawniej, włosy miał krótko ścięte, a w jego głębokich niebieskich oczach wciąż tlił się żal. Adam. Ty. Wyszeptał Marek drżącym głosem. Adam odwrócił się, czując kłucie w sercu. Odszedł, więc po co to spotkanie? Pomyślał, ale ciało go nie słuchało, kroki zwolniły. Zaczęli rozmawiać niezdarnie w stołówce. Marek tłumaczył, bałem się. Moja rodzina, przyjaciele, społeczeństwo. Oni by tego nie zaakceptowali. Adam uśmiechnął się smutno, więc wybrałeś strach zamiast miłości do mnie? Wewnętrzny konflikt Marka był wyraźny. Dorastał w tradycyjnej katolickiej rodzinie pod Poznaniem, gdzie homoseksualizm był grzechem. Miłość do Adama była pierwszym momentem, gdy zaakceptował siebie, ale strach przed odrzuceniem był większy. Jestem tchórzem. Dopiero tracąc Adama, zrozumiałem, co to ból. Marek obwiniał się każdej nocy, leżąc bezsennie w swoim mieszkaniu.
Stopniowo zbliżyli się do siebie. Marek zaprosił Adama na kawę, zabrał go na spacer po warszawskiej Starówce. Ukradkowe trzymanie się za ręce w mroku parku sprawiało, że Adam czuł szczęście wymieszane ze strachem. Czy tym razem znowu odejdzie? Pytał siebie, a niepokój był jak cień. Marek również toczył walkę. Jeśli to ujawnię, stracę wszystko. Ale jeśli będę to ukrywał, stracę Adama po raz drugi. Jan Kowalski, po incydencie zdegradowany, był zgorzkniały i obwiniał Adama. Ten czarnuch zniszczył moją karierę, myślał, karmiąc nienawiść. Jan zaczął rozsiewać plotki o Adamie, sugerując nienormalne relacje w szpitalu. Plotki dotarły do Piotra, ale on postanowił chronić Adama. Pewnej nocy Marek i Adam byli razem w mieszkaniu Adama. Żadnych słów o przyszłości, tylko cicha bliskość. Adam pomyślał, nawet jeśli to tylko chwila, wciąż go kocham. Ale następnego ranka Marek odebrał telefon od matki, która nalegała, by przyjechał do domu poznać dobrą dziewczynę. Milczał, a w jego sercu panował chaos. Adam wyczuł dystans. Znowu się boisz, prawda? Zapytał wprost. Marek przyznał to, a łzy popłynęły mu po policzkach. Nie jestem wystarczająco odważny. Adam przytulił go, ale w duchu podjął decyzję. Nie mogę wiecznie czekać na kogoś, kto mnie nie wybiera. Plotki o Adamie i Marku rozprzestrzeniły się po szpitalu. Niektórzy koledzy odsunęli się, szeptali za plecami. Adam znosił to, skupiając się na pracy i ratując życie pacjentów z oddaniem. Jestem tu, by leczyć, a nie by udowadniać swoją wartość, powtarzał sobie, ale w nocy samotność go przytłaczała. Marek wpadł w depresję. Unikał Adama, obwiniając się o słabość. Kocham go tak bardzo, dlaczego nie mam odwagi stawić temu czoła? Jego wnętrze było jak burza. Rodzina dowiedziała się z plotek. Matka płakała, ojciec był wściekły. Przynosisz hańbę rodzinie. Marek prawie rzucił zawód, ale Piotr wezwał go na rozmowę i poradził. To twoje życie, nie pozwól, by strach decydował. Jan wykorzystał sytuację, wysyłając anonimowy donos oskarżający Adama o demoralizację szpitala. Piotr przeprowadził śledztwo i odkrył, że stoi za tym Jan. Zwolnił go na stałe. Jan, w rozpaczy, zdał sobie sprawę, że jego dyskryminacja wynikała z głębokiej niepewności, sam kochał mężczyznę w czasach studenckich, ale pogrzebał to uczucie ze strachu. Adam postanowił skonfrontować się z Markiem po raz ostatni. Spotkali się w ulubionej kawiarni. Jestem zmęczony. Wybieraj, ujawniamy się albo żegnamy na zawsze. Marek milczał długo, po czym chwycił dłoń Adama. Wybieram ciebie. Po raz pierwszy wyszli na spacer publicznie, choć ich serca biły jak szalone.
Społeczeństwo nie ułatwiało im życia. Marek został wyklęty przez rodzinę, przyjaciele się odwrócili. Cierpiał. Straciłem wszystko, tylko dlatego, że kocham. Adam pocieszał go, mamy siebie i to wystarczy. Zamieszkali razem, stawiając czoła krytyce szczerą miłością. Piotr ich wspierał, organizując seminaria o różnorodności w szpitalu. Adam podzielił się swoją historią, inspirując wielu młodych ludzi L G B T w Polsce, którzy żyli w ukryciu. Wspólne życie Adama i Marka było pełne wyzwań. Spotykali się z dyskryminacją na ulicy, szeptami w supermarkecie. Marek kiedyś prawie się poddał. Żałuję, dlaczego wszystko jest takie trudne? Adama bolało serce, ale był nieugięty, bo zasługujemy na miłość, jak każdy inny. Adam skontaktował się z polską społecznością L G B T, biorąc udział w Paradzie Równości w Warszawie. Po raz pierwszy Marek poszedł z nim, zasłaniając twarz, ale stopniowo nabierał odwagi. Nie mogę się wiecznie ukrywać, pomyślał, a strach topniał w obliczu miłości. Jan, po zwolnieniu, pogrążył się w samotności. Poszedł do psychologa, przyznając się do wypartej przeszłości. Nienawidziłem Adama, bo on odważył się żyć naprawdę, a ja nie. Jan przeprosił Adama listownie, rozpoczynając podróż ku samoakceptacji. Adam i Marek adoptowali psa, zmieniając mieszkanie w prawdziwy dom. Marzyli o przyszłości, choć wiedzieli, że Polska wciąż jest konserwatywna. Zmienimy to, krok po kroku, powiedział Marek, mocno tuląc Adama. Wewnętrzne konflikty wciąż się zdarzały, ale miłość pomagała im przetrwać. Adam pomyślał, kiedyś myślałem, że tu nie pasuje, ale teraz, przy nim, czuję, że należę do tego miejsca. Pięć lat później Adam został naczelnym pielęgniarzem, a Marek sławnym lekarzem wspierającym prawa L G B T. Wzięli ślub cywilny za granicą i wrócili do Polski, by żyć szczęśliwie. Jan został aktywistą, odkupując winy poprzez pomoc osobom dyskryminowanym. Adam stał nad Wisłą, trzymając Marka za rękę. Przeszliśmy przez wewnętrzne piekło, by tu dotrzeć, szepnął. Marek uśmiechnął się, bo kocham cię bardziej niż strach. Stali się inspiracją dla wielu młodych par, udowadniając, że miłość jednopłciowa w Polsce może zwyciężyć uprzedzenia. Dawny ból stał się siłą, a wewnętrzny konflikt zamienił się w głęboki spokój.